Ryjek wszystkim pomaga.
O, dasz radę naprawić ten dach, tatusiu?
Co? Oczywiście, że tak. Muminku, podaj mi proszę jedną z tych desek.
Którą? Tę?
Tak, tak, tę długą. Dziękuję. O, dziękuję, dziękuję, już się trzymam.
Tato! Tatusiu! O, uważaj! O! O! O. Już myślałem, że spadniesz.
Ja też tak myślałem, synku.
Uważaj na siebie, tato.
Dobrze, już dobrze.
Muminku!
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 O,
Tatusiu, co robisz?
no witam was.
A co to jest? Dach się popsuł?
Strasznie tam wysoko, tatusiu Muminka. Tatusiu, uważaj, żebyś tylko nie spadł.
Ten dach jest okropnie stary. Tatuś zbudował dom, gdy był młody.
To ty go naprawiasz? A myślałam, że psujesz, tatusiu Muminka.
Mi!
Daruj sobie te komentarze. Muminku, podaj mi jeszcze tamtą deskę.
Tatusiu!
Ojej!
Zrobiłem ten sam błąd. To zabawne.
O!
O.
Ojej, nic się nie stało?
Tatusiu Muminka! Oho, ho, ale to było łupnięcie.
Oj. No nie, chyba już nie dam rady naprawić tego dachu. A tak chciałem to dzisiaj skończyć.
To może ja dokończę naprawę.
Co ty, Ryjku?
Co ty, Ryjku? Radzę nie korzystać z pomocy Ryjka. Ten dach jeszcze się jakoś trzyma.
Dowiedz się, że ukończyłem korespondencyjny kurs stolarstwa.
Ryjku, ja ci pomogę!
Nie, nie, dziękuję za pomoc, Muminku, sam sobie poradzę.
O, Ryjek naprawdę wie, jak to robić.
Zdumiewające!
Uwierzę dopiero po pierwszym dużym deszczu.
Proszę, jedzcie, póki ciepłe.
Jakie dobre ciasto!
Jakie dobre ciasto.
Jakie dobre ciasto.
To placek z owocami polewany miodem. Ryjku, za to, że tak doskonale pomogłeś tatusiowi Muminka, dostaniesz największą porcję.
Wspaniale!
Ale masz szczęście.
Dam głowę, że dach i tak się zawali.
Myślę, że Ryjek zasłużył sobie na jakąś nagrodę, przecież pracował bardzo ciężko.
Rzeczywiście.
Właśnie, a teraz zjem nagrodę.
Stój, zaczekaj, Ryjku.
Co? Na co?
Nie pakuj tego na jeden raz do buzi, to obrzydliwe.
Mała mi ma rację, nie śpiesz się, bo nie poczujesz smaku.
Zrozumiałem. Najpierw obliżę ciasto z wierzchu. No, dobre.
Okropność!
Jakie słodkie i taka wielka porcja. Opłaciło się pomagać.
Ryjek to fachowiec.
Mm?
Kiedy pracuje się dla kogoś, to pracuje się i dla siebie. Pamiętajcie.
Pracować dla siebie? Właśnie mam pomysł!
O czym myślisz, Ryjku?
Będę pomocnikiem do wszystkiego. Pomogę każdemu potrzebującemu pomocy, a w zamian proszę o ciastka i inne smakołyki, dobra? Będziesz pomocnikiem?
Będziesz pomocnikiem?
Ach, tak, mała mi, powiedz, co mógłbym dla ciebie zrobić?
Ty?
Na pewno coś się znajdzie. Powiedz, co mam zrobić, a zapłacisz mi swoją porcją placka z leśnymi owocami i miodem.
Nie mam dla ciebie żadnej pracy!
Mamusiu Muminka, jest jakaś robota dla Złotej Rączki? Powiedz, umiem zrobić wszystko.
Pomyślę o tym.
Chętnie przyjmę ciastko z kremem, truskawkami albo wiśniami. Co ty na to?
Ryjek o niczym innym nie myśli, tylko o pomaganiu.
Już wcześniej ciężko z nim było wytrzymać, ale teraz jest nieznośny.
Mamusiu Muminka, może przynieść ci czystej wody?
Nie, dziękuję, Ryjku. Właśnie skończyłam pranie.
No, to ja, pozwól mi, ja je rozwieszę na sznurkach.
Ależ Ryjku!
No ale przecież jesteś bardzo zajęta, mamusiu Muminka. Masz jeszcze tyle rzeczy do zrobienia, zdaj się na mnie.
Tylko uważaj, Ryjku!
Na, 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 na.
Och, zasnął. Pośpi sobie, biedaczek. Och, czas podlać kwiatki. Ojej, co to? Wszystko leży na ziemi? Dopiero co skończyłam prać. Dziwne, Ryjek miał rozwiesić bieliznę. No tak, widocznie zapomniał o spinaczach do bielizny. Och, chyba muszę uprać wszystko na nowo. O.
To ja, pomocnik do wszystkiego. Jeśli szybko zdecydujecie się mnie zatrudnić, popracuję za pół ceny. No, co wy na to?
Nie mamy dla ciebie żadnej pracy.
Niestety.
A ty, mała mi?
Przestań nam zawracać głowę. Jeżeli naprawdę chcesz pracować, to zapytaj Włóczykija.
Co? Włóczykija? No tak, Włóczykija. <laughs> Interes to interes. Włóczykiju!
A, witaj, Ryjku. Co się stało?
Pracuję jako złota rączka i pomocnik do wszystkiego.
Ty pomagasz? Ryjku.
Tak, może masz dla mnie jakąś pracę? Umiem robić wszystko, a ty mi dasz... O tak, dasz mi porcję tej smacznej zupy jarzynowej, którą gotujesz co wieczór.
Ale ja nie mam pracy dla ciebie.
Zastanów się, na pewno coś się znajdzie. Chętnie popracuję za zupę.
Przykro mi, ale kiedy mam coś do zrobienia, robię to sam.
Nie bądź taki, chcę uczciwie pracować.
Ach, już mam, już mam! <laughs>
Co masz?
To! Ten namiot jest niesamowicie brudny. Wszędzie ma plamy z błota i trawy. Och!
No cóż, cały czas jest wystawiony na deszcz i wiatr.
Właśnie, a zatem ja ci go wypiorę.
Nie, zostaw! Jest taki, jaki jest. Nigdy jeszcze go nie prałem.
Co? Coś takiego! Koniecznie trzeba go wyprać! Jestem fachowcem, zaufaj opinii profesjonalisty. Na, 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 na. Dostanę tort z kremem od mamusi Muminka, a od Włóczykija nadzwyczajną zupę jarzynową. Być złotą rączką to złoty interes. <laughs> To jest fach, który pozwala zawsze najeść się do syta. <laughs> La, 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 la. Na, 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 no. Ojej, oj, gdzie jest namiot? Popłynął? Stój! Wracaj! Proszę cię, namiocie, stój! Mówię ci! Muszę go złapać! Mam go! Ojej, ojej, ojej! Gdzie on jest? Oj, jest! Mam go! Ojej, ojej! Ja nie umiem pływać! Ratunku! Ratunku! O, na szczęście tu jest płytko.
I co, Ryjku? Skończyłeś już pranie?
O, co to ty, Włóczykiju? <laughs> Wróciłeś i uprałem namiot, ale wiesz, jakoś...
Co?
Ten materiał okazał się jakiś taki kiepski. Wiesz, tym razem nie chcę zupy. Cześć i przepraszam, do zobaczenia!
Nie mam namiotu.
Co? Naprawdę musimy?
Mamusiu Muminka, musimy pilnować dzieci pani Filifionki.
Obawiam się, że tak, migotko, spotkałam ją dziś i prosiła mnie o to. Zamierza odwiedzić chorych w całej naszej dolinie i nie chce zabierać ze sobą dzieci. Mogłyby się przecież zarazić jakąś chorobą.
Ojej, ale my mieliśmy dzisiaj...
No właśnie, mieliśmy wszyscy iść na plażę.
Nie cierpię Filifionki i jej dzieci i nie będę się nimi zajmować.
Mamusiu Muminka, opieka nad dziećmi to coś w sam raz dla mnie.
Tak, już się zjawiła nasza złota rączka.
Nie wiem tylko, czy pani Filifionka się zgodzi, jest taka nieufna.
Ha, zgodzi się! Jestem pewien, że się zgodzi.
No, nie wiem.
Mamusiu, niech on się zajmie dziećmi.
To dla niego wymarzone zajęcie.
No dobrze, Ryjku, idź do pani Filifionki.
Och, dziękuję, mamusiu.
Wrócę wieczorem. Dasz sobie radę, Ryjku?
Tak, tak, oczywiście.
Przypilnuj, by dzieci spędzały czas według harmonogramu. Według harmonogramu, który ci wypisałam na kartce.
Oczywiście, tak, wiem, przypilnuję.
Wpajam dzieciom zasadę, że zawsze należy postępować zgodnie ze ścisłym planem. To nasze motto, zapamiętaj.
Tak, tak, zapamiętam. I jeszcze chciałem zapytać,
Słucham?
jakie dostanę wynagrodzenie?
O tak. A czego sobie życzysz?
Jeśli można prosić, to najchętniej chciałbym dostać coś dobrego do jedzenia.
Coś dobrego? To proste. Możesz usiąść z moimi dziećmi do podwieczorku i zjeść ile tylko zechcesz.
To wspaniale! Ile chcę, naprawdę?
Pod warunkiem, że dobrze się nimi zajmiesz.
Do widzenia, pani Filifionko! Hurra! <laughs> Ech, ale zgłodniałem. Moje drogie dzieci.
Słucham?
Drogie dzieci, a może by tak zjeść pod wieczorek?
Nie, jeszcze nie.
Co? Jak to nie burczy wam w brzuszkach z głodu?
Jeszcze nie czas na podwieczorek.
Podwieczorek należy jeść zawsze o tej samej porze.
Chyba nie mówicie tego poważnie. Zresztą każda chwila zbliża nas do właściwej pory. Kochane dzieci, podwieczorek leci. <laughs> Proszę, o jak dobrze, uwielbiam ciasteczka. Chwileczkę. <laughs> Wasza mama nie dowie się, o której godzinie jedliśmy, więc jedzmy od razu, dobrze? No, no to już. <laughs> No. No to zaczynajmy ucztę. Częstujcie się! Co to? Co to za paskudztwo? Są bez cukru, fuj! Nabrałem się.
To prawda. Mama mówi, że cukier robi w zębach dziury.
Co? To wy naprawdę nigdy nie jedliście słodkich ciasteczek?
Nigdy!
O nie, dziękuję za taką zapłatę. Och, to nie do wiary. Muminek i cała reszta będą jedli słodki podwieczorek, a ja... Ach, nigdy bym się nie zgodził na pilnowanie dzieci, gdybym wiedział, jakie to będą ciasteczka. O, ktoś puka? Och, to mi!
<laughs> Przyszłam zobaczyć, jak sobie radzisz. A gdzie są dzieci?
Jest pora rysowania i dzieci są na górze.
Naprawdę?
Mi, może byś się nimi trochę zajęła. Jestem taki zmęczony.
Ale z ciebie mięczak.
Błagam cię, mała Mi. Muszę się zdrzemnąć.
Dobrze, ale pod warunkiem, że oddasz mi swój kawałek placka.
Cały kawałek? O.
Ja stawiam warunki, pasuje czy nie?
Nie, no dobrze, niech będzie.
No, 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 ale wy ciężko pracujecie. I co rysujesz? Co to jest?
Kwiatek!
Co to? Myślałam, że to komar, a ty co?
Ja rysuję żaglówkę.
Za mała, nie mogłaby pływać.
Ha!
Nawet w filiżance. Za maleńkie te wasze rysunki. A to co?
To rybka.
Rzeczywiście jest tak mała, że mógłby ją połknąć jakiś robak. O, myślcie o rzeczach wielkich i rysujcie z rozmachem. Zarysujcie cały papier. Tylko małe muszczki rysują małe rzeczy. Bądźcie odważni, wasze rysunki muszą być duże, wielkie.
Dobrze, spróbuję. Takie duże?
Za małe niestety. Przede wszystkim masz za mały karton. Na tym możecie rysować rzeczy naprawdę wielkie.
Naprawdę możemy?
Tak, tak, tak. Kwiat, łódkę, rybkę rysujcie co chcecie i jak chcecie.
Wspaniale!
Ale świetnie! Dzieci powinny być I mieć dużo swobody. O, dzieci, co to? Hej, hej, nie rozrabiajcie! Dzieci powinny być swobodne, ale i grzeczne.
Tak jest!
O, cześć, Muminku. A co wy tutaj robicie?
My przyszliśmy zobaczyć, jak wam idzie.
Mi, a gdzie podział się Ryjek?
Powiedział, że zmęczyła go opieka nad dziećmi. Teraz śpi sobie słodko na kanapie.
To ty go zastępujesz?
Ty zajmujesz się dziećmi?
Tak to już wyszło. Posłuchajcie, muszę się stąd ruszyć z tymi dzieciakami, bo wiecie, chyba nie powinnam tutaj zostać na dłużej, bo...
Bo co?
Właśnie co?
<laughs> Nieważne, chodźcie, idziemy, idziemy, idziemy!
Co to? Tak dobrze mi się spało. Ale tu cicho. Mi bardzo dobrze zajmuje się dziećmi. Mi serdecznie dziękuję. Co to? Co to jest? Na podłodze, na ścianie, na posągu. O nie, wszystko zarysowali. Nie, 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 to jakiś marny żart. Och, Filifionka na pewno nie będzie tym zachwycona i w dodatku stracę swoją reputację niezastąpionej złotej rączki. Ojej, i co ja jej powiem? Co ja narobiłem? Same plamy. Nie, nie, ojejku, co teraz będzie? Oj, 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 oj. Nie, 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 to niemożliwe! To nie może być prawda, to mi się śni! Co za koszmarny sen!
<laughs> Popatrzcie, namiot Włóczykija wygląda okropnie.
A jaki pognieciony! I brudny!
Mam pomysł, ozdobimy go.
Dobrze! Rysujmy z rozmachem!
Co? Dzieci pani Filifionki? One też mają złote rączki?
Niczego się nie obawiaj, Włóczykiju, ja się nimi opiekuję.
Mi, ale one zostały same.
Stąd ich nie widać.
Pewnie poszły dalej, gdy my się zatrzymaliśmy.
Do zobaczenia, Włóczykiju.
Do zobaczenia.
Dobrze, to pasuje tutaj, a ten kawałek tu. Ojej, mam nadzieję, że Filifionka nie zauważy niczego. Och, nie zauważy, że to było naprawiane. Delikatnie, delikatnie. W porządku, teraz muszę znaleźć dzieci, zanim wróci Filifionka. Ach, ostrożnie. Ojej! Ojej!
Nie, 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 nie! To niewiarygodne!
Hej, dzieci!
Muszą gdzieś tu być.
Dokąd one mogły pójść?
Są na łódce.
No i nie było się czym martwić. Przecież dzieci po prostu bardzo wesoło się bawią.
Zejdźmy na brzeg.
Dobrze.
Biegnijmy.
Juhu! Biegnijmy za nimi!
Raz, dwa, raz, dwa.
Dla nich to wspaniała zabawa, zobacz!
Widać, że są wprost zachwycone!
Dzieci, pierwszy raz płyniecie łódką?
Pierwszy raz.
Tak, pierwszy raz. Pierwszy raz, Muminku!
Mama nigdy nie pozwala nam bawić się na plaży.
Mówi, że to niebezpieczne.
To dziś będzie całkiem inaczej. Będę się z wami bawił cały dzień. Może popłyniemy szybciej? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Szybciej! Prędzej! Szybciej! Prędzej! Uważaj, Muminku!
Muminku!
Raz, dwa, raz, dwa.
Szybciej! Prędzej! Szybciej! Migotko! Migotko, on płynie prosto na pomoc!
Och, Muminku! Uważaj, bo rozbijesz łódź o pomoc!
Zwolnij! Zwolnij!
Muminku! Muminku!
Co? O! O! Ja!
No nie mówiłam!
Ojej, dzieci toną, dzieci toną!
O! Trzymajcie się, już do was płynę!
Co teraz będzie? Co teraz będzie?
Coś trzeba zrobić! Ratunku! Na pomoc! Pomocy! Pomocy!
Mi, jesteś!
Ratunku!
A gdzie są dzieci?
Ryjku, dzieci toną, Muminek też! Na pomoc!
Co?
Pomocy!
Co?
Trzymaj, trzymaj się mocno! Siedźcie spokojnie, nic wam nie będzie.
Ojej, to nie są zajęcia, które zaplanowała pani Filifionka.
Ryjku, zrób coś natychmiast!
Co? Ja? Co to nie? Przecież wiesz, że ja nie umiem pływać.
W takim razie nie jesteś fachowcem do wszystkiego!
Nic na to nie poradzę, że nie znoszę wody. Na pomoc! Ratunku! Na pomoc! Wypadek na plaży! Ratunku!
Krzyczeć to ja sama potrafię. Ten ryjek jest zupełnie bezużyteczny!
Katastrofa na morzu! Ratunku!
Co się stało, Ryjku?
To Włóczykij, ojejku!
Pośpiesz się szybciej!
Muminku! Nic wam się nie stało?
Włóczykij!
Poczekajcie.
Muminku, łap koło ratunkowe! Łap! O, wszyscy musimy ciągnąć.
Dobrze, oczywiście, aha, aha.
Trzymajcie się mocno, mocno. Gotowe!
A teraz równo i wszyscy razem.
Dobrze.
Ciągniemy.
Dziękuję wam, przyjaciele! O, jak smacznie pachnie.
Przecież to słynna w okolicy zupa włóczykija.
Tak, jest gorąca i pyszna. Doskonała.
O, aż tak wam smakuje moja zupa z kociołka?
Czy to jest zupa jarzynowa?
Jarzynowa.
Ojej!
Rzeczywiście tu pływa ta paskudna marchewka.
Nie lubię cebuli w zupie. Jest niedobra zielona papryka.
Przecież jedliście zupę i mówiliście, że jest pyszna.
Tak, bo jest smaczna. Bardzo smaczna.
A więc to nieprawda, że nie znosicie marchewki, zielonej papryki i cebuli?
Nasza mamusia nigdy nie gotuje zupy z takimi warzywami, bo wie, że ich nie lubimy.
Radzę wam jeść pyszną zupę włóczykija z zamkniętymi oczami.
Wspaniała rada!
Słyszę głosy moich dzieci. Ryjku!
No tak, słucham.
Ryjku!
A, pani Filifionka!
Pani Filifionka!
Witamy, witamy panią.
Co to ma znaczyć? Pozwoliłeś dzieciom owinąć się w podarte, brudne koce i jeść ten podejrzany wywar.
Proszę pani.
Pani Filifionko, zaraz wszystko wyjaśnię.
Nie chcę słuchać żadnych usprawiedliwień. Nigdy więcej nie poproszę cię o opiekę nad dziećmi. Dzieci, idziemy do domu.
Dobrze.
Nie podobała jej się nasza opieka.
Niestety.
Dziękujemy wam za dzisiejszy dzień.
Świetnie się z wami bawiliśmy. Tak, z wami jest bardzo wesoło.
Co tam jeszcze robicie? Chodźcie natychmiast.
Dobrze.
Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to był najweselszy dzień w całym życiu tych biedactw.
Ryjku, być może jeszcze się kiedyś z nimi pobawisz.
Ja? O nie, opieka nad dziećmi jest... O, a, ojej, przypomniało mi się i co ja mam teraz zrobić? Oj, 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 chyba już nic się nie da zrobić.
To nie myśl o tym. Zaczniesz się martwić dopiero jutro, bo pani Filifionka na pewno nie omieszka przyjść do ciebie z pretensjami.
Nie, to będzie coś okropnego. A jeśli w przyszłości będziecie potrzebowali fachowca, to lepiej mnie nie wzywajcie.
Muminki się cieszą radością i życiem. Mumin.